Hej wszystkim, tu Enni i dzisiaj przychodzę do Was bardzo na szybko z takim y, prostym, bardzo mini albumikiem. Y, pomysł na niego y, zaczerpnęłam od y, Ewy Kreatywnie, która gdzieś go też podobno widziała gdzieś indziej. Y, no ale ona go całkiem niedawno pokazywała właśnie w takiej formie mini album i powiedziała, że ona też właśnie gdzieś taki widziała i że oczywiście, że mogę y, właśnie zrobić y, według jej właśnie tego, co pokazywała. Więc bardzo Ci dziękuję, Ewciu, że w ogóle wrzuciłaś taki filmik, bo mi normalnie z nieba spadłaś. Bo to było tak, że dla mojej babci miałam robić zupełnie co innego, bo chciałam kupić taką drewnianą ramkę właśnie z napisem dla babci i mi tam jej dać zdjęcie, jakoś właśnie ją ozdobić, pomalować, ale w sklepie niestety akurat już nie było jej dostępnej. Chyba wszyscy przed dniem babci wykupili, a ja oczywiście na ostatnią chwilę zawsze. Więc musiałam wymyślić jakiś inny pomysł na prezent. I zastanawiałam się właśnie nad albumem już, ale też nie miałam za dużo czasu, żeby go zrobić. Bo jednak mamy ferie, a ja też, no ferie jednak y, wolę spędzać czas trochę też z dziećmi, z rodziną, niż tylko siedzieć i, i wiecie, i tworzyć. Y, więc wiedziałam, że to musi być taki jakiś szybki albumik. Y, no i też nie jakiś wiązany na kokardki i różne takie, ponieważ no moja babcia już jest w takim wieku, że z takimi by sobie po prostu nie poradziła zbytnio. Więc wpadłam na pomysł, że można to zrobić przecież na magnesy. Raczej to wtedy nic nie, po, nie popsuje się, łatwo jej będzie taki otwierać i po prostu dałam troszkę grubszy papier, żeby też gdzieś się tam jej nie pozaginało przy otwieraniu, bo jednak wiadomo, no już starsze osoby to nie widzą, gdzie tam co jest, jakieś drobne szczegóły i łatwiej im coś by było uszkodzić, więc to miał być taki zupełnie naprawdę najprostszy w obsłudze album, żeby tylko pomieścił jak najwięcej zdjęć. I chciałam, żeby właśnie babcia go miała, żeby sobie położyła przy swoim stoliczku, przy swoim łóżeczku i kiedy tylko miałaby ochotę do niego zajrzeć, zatęskniłaby za nami, to może sobie przejrzeć właśnie taki, takie nasze zdjęcia, bo tutaj będą zdjęcia właśnie moje, moich dzieci, czyli jej prawnuków, a za nami tęskni, bo no, mieszkamy trochę w innym mieście zupełnie i się spotykamy raz na parę miesięcy, tak więc na pewno będzie chciała do niego zaglądać. No i takie różne też wspólne, rodzinne całkiem zdjęcia, też właśnie zdjęcia, gdzie ja mam z nią zrobione. Dosłownie tutaj liczyłam się zmieścić dwadzieścia dwa zdjęcia, więc jak na taki bardzo mini album sporo.
I prezentuje się tak, że tu mamy na okładce napis właśnie dla babci. Chciałam, żeby ten napis był, jednak żeby to było na tą okazję, żeby było dla tej babci, że to jest taki jej album, <laughs> niczyj więcej, że tak powiem. I właśnie, żeby tu się znalazły takie vintage'owe właśnie bardzo jakieś elementy, naklejki, właśnie z jej może troszkę okresu bardziej. Okleiłam sobie go takim papierem, tu jest w ogóle moje logo jeszcze, takim właśnie papierem z tego bloczku dużego, właśnie vintage. Nie miałam kraftowej bazy, znaczy w sensie kraftowego, nie bazy, tylko brystolu, więc za bardzo nie mogłam albumu zrobić na kraftowym brystolu, bo nawet jakiegoś takiego większego A trzy, no nic nie miałam, mam tylko takie małe, więc ciężko byłoby mi tu okleić. Więc musiałam zrobić to tak, żeby papier bardziej miał coś czarnego i zrobić na czarnej niestety bazie. I najbliższy zakup to na pewno będę szukała jakichś kraftowych właśnie takich większych papierów brystoli, bo no nie mogę na razie robić <laughs> takich, bo nie mam podstawy. Więc albo biały, albo czarny. Stwierdziłam, że zrobię też znowu trochę czarnego, żeby bo znalazłam sobie taki papier z tymi maszynami i, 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 i telefonami starymi, takimi właśnie, no idealnie mi jakoś do babci pasującymi. I na brzegu mamy oczywiście oklejone moimi naklejkami, które bardzo lubię, tymi z Actiona. To są takie, to jest dokładnie te listki. Chciałam właśnie użyć też troszkę tutaj, żeby były te złote naklejki, więc stwierdziłam, że te złote listki tutaj będą fajnie pasować, bo wykorzystałam sobie do ozdobienia właśnie okładki tych naklejek właśnie, które teraz w Actionie były z tych takich właśnie bardziej w stylu vintage. Ja lubię stosować naklejki, używam często i tutaj pomyślałam, że jak nakleję jedno takie czarne właśnie wykrojone z tych wykrojników prostokąty w, roz-, w różnym rozmiarze, to będzie to fajnie wyglądać, bo wiecie, nie mogłam użyć nic kompletnie odstającego, żadnych kwiatów, bo moja babcia by to zahaczyła. To ma być tak, że jak położę sobie na, na stoliku czy tak, czy tak, obojętnie jak to się tutaj nic nie zniszczy. A sama grafika, no nie, nie, nic jakby się na niej nie działo, to jakoś mi też nie pasowało. Myślałam, żeby tutaj taką jakąś ładną rameczkę y, zrobić i, i jakieś tylko y, jakąś y, właśnie obrazek jeden, ale stwierdziłam, że wykorzystam w sumie sobie te naklejki. Y, I też, no myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Y, napis potuszowałam y, tym distressem y, Vintage Photo. Dokleiłam takie serduszka, y, żeby pamiętała, że ją po prostu y, kochamy, wiadomo. Y, to są te takie y, właśnie też, które teraz są w Actionie, właśnie w takich y, brązie. A napis pochodzi ze Skrapińca. To jest ten napis.
No i właśnie sobie wymyśliłam, że zrobię to na taką klapeczkę na magnesik. I przydał mi się tutaj najnowszy dziurkacz. Właśnie ten, który już mogłam y, użyć tak szybko, y, którego mogłam użyć tutaj do zaokrąglenia, żeby to nie było takie proste, tylko właśnie takie, też się wtedy nic nie zahaczy przy podnoszeniu, więc <laughs> naprawdę dobrze, że go kupiłam. I otwieramy. I tu jest oklejone tylko tymi takimi czarno-białymi ważkami. Też jakoś chciałam, żeby to było w takim, może jak nie brązy właśnie, co mi się kojarzy zawsze z takimi zdjęciami starymi w sepii, to właśnie czarno-białe. Mimo że teraz to będą kolorowe zdjęcia, ale wiecie, to jest jednak album dla babci, kiedyś takie zdjęcia były, więc chciałam, żeby taki klimat był właśnie troszeczkę bardziej właśnie kojarzący się z dawnymi czasami. No i że tutaj jest troszeczkę tych, jednak te maszyny są do pisania stare, różne do szycia i telefony różowe, więc tych różowych przez to jest też tu oklejone na takiej różowej właśnie okładeczce i dlatego tu na tych pierwszych stronach postanowiłam, że dam takie różowe kwiaty, ale nic takiego właśnie pasującego do tego papieru z ważkami mi nie pasowało w tym dużym bloczku z vintage, więc przydał mi się znowuż ten mały. Tu właśnie były te kwiaty i mm, wydaje mi się, że to całkiem fajnie wygląda. Więcej już nie oklejałam, bo to byłoby bez sensu i tak to będą zdjęcia, ja je wydrukuję, babcia już dostanie ze zdjęciami. I właśnie to się otwiera na magnes, na żadne wstążeczki, żeby mogła sobie poradzić i przez to też musiała być pierwsza strona, mimo że to też będzie zdjęcie praktycznie na całość oklejona, bo no żeby schować magnes, gdzieś zdjęcie mogłoby nie przykryć, żeby było grubiej, żeby ten magnes już tak nie, nie odstawał, to postanowiłam, że tu nakleję już ten papier. I przez to też nie mogłam tutaj zostawić na dodatkowe zdjęcie, no bo magnes drugi jest schowany tutaj i trzeba było go zakleić. Tak to by się zmieściło o dwa, dwa zdjęcia więcej, no ale mm, musiałam to tak wykombinować. I całkiem fajny, prosty, po prostu wodospad na y, dwadzieścia dwa zdjęcia, y, bo tu się zmieści jedenaście i tu jedenaście, jeżeli właśnie nakleimy też na te pierwsze strony. A nakleję, bo już sobie wybrałam i koniecznie <laughs> akurat te tylu użyć, bo myślę, że te wszystkie zdjęcia jej się będą podobać. Także bardzo prosto, szybko. Yy, myślę, że ucieszę się z tego. A jeżeli jesteście ciekawi, jakich mat właśnie użyłam do yy, właśnie robienia tego wodospadu, nie chciałam, żeby było, wiecie, za grube, yy, bo jednak, yy, jednak ten magnes mógłby się tak fajnie nie zamykać. A nie chciałam też, żeby było za cienkie właśnie, żeby babcia gdzieś tam sobie tego nie pogięła. Yy, więc no nie, nie wiem, tu nie piszę dokładnie, ile to jest gramatura, ale gdzieś chyba to jest około dwustu, tak myślę. Z tego Z Actiona, z tego szkicownika, bo miałam, ja miałam albo czarny całkiem gruby dwieście pięćdziesiąt, albo właśnie jakiś sto sześćdziesiąt, więc stwierdziłam, że ten jest troszkę sztywniejszy od tego sto sześćdziesiąt, a o wiele wiadomo niż ten dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt na pewno byłby tu za gruby. No, także tak się prezentuje, prezentuje. Tu jeszcze wiadomo narożniki, żeby zabezpieczyć, gdyby coś spadło, czy coś, cokolwiek, żeby tu się nic jej nie niszczyło. Piszcie koniecznie, jak Wam się podoba okładka, bo ja się nad nią długo zastanawiałam. Naprawdę nie miałam pojęcia, co tutaj zrobić, bo chyba za bardzo wzorzystą tą stronę dobrałam, bo <laughs> po prostu mi się tak spodobały właśnie te telefony, stare maszyny, że ciężko było potem tu coś zrobić, żeby to się ze sobą, wiecie, nie gryzło. Dlatego też wszystko jest podklejone na tej czerni, żeby to trochę tak... A mimo wszystko tył fajnie dzięki temu y, arkuszowi wygląda. Także dajcie znać. I ja jeszcze raz Ci, Ewcia, dziękuję za ten, y, za ten pomysł na albumik, y, że nie wpadłam też na to, żeby coś takiego zrobić, y, po prostu wodospad z dwóch stron, to nie wiem. Y, I serdecznie Cię w ogóle pozdrawiam przy okazji. Y, A z Wami się już wszystkimi żegnam. Pa, pa!